Zdejmuję wszystkim sznurki i możecie się bawić bez końca. Jej, jak się cieszę. Ja się bardzo cieszę, ja się bardzo cieszę. Miłej zabawy, kochani. Teraz jest dużo bajkowej. Możecie się bawić gdzie tylko chcecie, bo są wybrane kolory. Jej! To jeszcze, kochani, nie koniec. Pomalujmy jeszcze, a z czerwonej pojawią się cegły. Proszę bardzo, czerwone cegły. Jeszcze żółta karuzelka. I robi się dużo bajkowej. Jej, jej. Ale super. Jak mega fajnie rośnie. Ale super. O nie, owieczka jest na biało. Ja tego nie chciałam, kochanie. Zapraszam do zabawy świnki. Świnki. Jej, ile tu świnek do zabawy. Oink, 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 oink. I jeszcze, kochani, jedna niespodzianka. Brakuje jeszcze tylko tęczowej fontanny. Wow! Fajnie kolorowo się zmienia. Wow! Fontanna zmienia kolor i powstaje piękna tęcza. <gasps> Wszyscy kochamy tęczę! Zmieniono nazwę na tęczowy park. Wesoło fajniej. Jej! Pa, pa! Żegnamy się. Do zobaczenia. Jej! Jak super! Wracamy do hotelu.